Zaraz podgrzewamy naszego bohatera odcinka, czyli pizzę od Dzika, która w całym opakowaniu ma aż 50 gramów białka i o 50% mniej tłuszczu. Mamy tutaj jakąś gwiazdkę, a więc sprawdźmy, co to w ogóle oznacza. A ta gwiazdka oznacza, że ta pizza ma 50% mniej tłuszczu w porównaniu do innych pizz z kurczakiem dostępnych na rynku. Wszystko to fajnie brzmi, wszystko jest takie fit, dużo białka, ale najważniejszy jest smak w sumie tej pizzy. Swoją drogą ona kosztowała 20 zł, więc w sumie jest to jedna z takich droższych pizz mrożonych na rynku. A ty w tym momencie zaobserwuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Mamy naszą pizzunię, tak się prezentuje po wyjęciu z piekarnika. Powiem Wam, że wygląda całkiem zacnie, ale najważniejszy jest smak, dlatego sprawdźmy, czy warto wydać dwie dyszki na pizzę od Dzika. Już po pierwszym gryzie mogę stwierdzić, że ta pizza jest całkiem ok, ale nie jest to jakiś efekt wow. Fajne w tej pizzy jest to, że te barbecue jest tutaj super wyczuwalne. Czuć, że jest to trochę zdrowsza pizza, jak jemy, ale jak mówię, biorąc na chłopski rozum cena, jakość i smak, to myślę, że wybralibyście inną pizzę aniżeli tą. Ocenka, jaką dostaje ode mnie ta pizzunia od Dzika, to jest jakieś 7 na 10.